Witam, jestem Border, a to jest odcinek poświęcony podsumowaniu, składaniu całej serii T G L Off-Road Adventure, podsumu-, podsumowując każdy z tych pojazdów. Na pewno każdy z nich ma inną technikę budowania, każdy z nich inaczej, każdą jakby sekcję jest w innej kolejności budowania, każdy ma inną trochę tę technikę budowania, mimo że są podobne, każdy inaczej się układało, każdy ma inne trochę e-, elementy. Oprócz kolo-, ko-, koloru, przejdźmy do kolorów. Na pewno najbardziej wyróżniające kolory, najciekawsze na pewno jest to, Toyota F J czterdzieści trzy, ta pomarańczowa, na pewno mi się najbardziej podoba kolor. Na pewno niebieski Wrangler. E, później mamy neutra-, neutralny kolor, czyli te bie-, biol w Toyocie Land Cruisera, e, J siedemdziesiąt. E, później na pewno Defender, no i jeden z najbardziej, powiedzmy, kontrowersyjnych kolorów jest różowy ko-, kolor w, e, Gele-, Gelendzie. To na pewno. Tak, jak możemy zobaczyć, każdy niepow-, niepowtarzający ma się si-, silnik, każdy ma w innej technice. Od V osiem w Landii V sześć, ale zabudowana w ten sposób, e, typu Shaker Hood. Tutaj V sześć w Gelendzie, nie pamiętam, czy była V sześć. Tu mamy rzędową trójkę w J siedemdziesiąt, to jest też ciekawe. I mamy tu też V sześć w Jeepie. Tak, każdy też z nich ma inaczej, e, siedzenia mają, e, wszystkie też innej, innej konstrukcji. Żadna się tutaj, e, jakby mo-, metoda nie, po-, nie powtarza. Tu mamy aż dw-, w Gelendzie mamy dwa rzędy siedzeń. Do tego też możemy zacząć. Na pewno też można lusterka. Jedynie gdzie lusterka to w, de-, w Defenderze i w Gelendzie są, są tak samo wykonane, czyli mamy, e, nie, nie prześwitujący klocek, w Wranglerze i Toyocie mamy jako szary, a natomiast w bie-, białej, białym Land Cruiserze są znowu podłużne. Jeżeli chodzi, teraz przejdźmy do opon. Wszystkie mają założone jakby w suwach, czyli sz-, szo-, szosowe te, tego typu, a natomiast Wrangler jedyny się wy-, wy-, wyróżnia, który ma opony te terenowe. Kolorystyka felg. Mamy tak, w Gelendzie i w Jeepie, i w Wranglerze mamy czarne felgi, w bia-, białym Land Cruiserze i <coughs> Defenderze mamy sz-, szare, a natomiast w, Toyo-, w Toyocie Land Cruiser, ale tej starszej, mamy znowu z-, bardziej takie srebrne, metaliczne, które byłyby by na plus. I tak, wszystkie mają klamki jednakowo, tutaj mamy oczywiście Gelenda się wyróżnia d-, dwoma parami drzwi. Każdy na pewno pojazd też ma unikalny tył zrobiony.
Na pewno znaczy inaczej. Tył, tył bagażnika. Każdy różni się wieloma detalami. Mimo że bryły są podobne, detale są różne. Różnie otwierane na przykład bagażniki. W Defenderze jako drzwi, w Toyocie Land Cruiser w ten sposób, czyli drzwiom i góra, w Gelendzie tylko też paczka, w Land Cruiserze w tą stronę, no i oczywiście unikalny system mamy w, w Wranglerze. Nie otwiera, a nie otwiera się do końca, tylko otwiera się w ten sposób. Na pewno jest mała skrytka, bo jest, ale zawsze coś nowego. Na pewno trzeba przyznać, że naklejki ożywiają te pojazdy. Bez naklejek trochę byłyby, moim zdaniem byłyby nudne, bez tych naklejek. Tak są o wiele, wiele ciekawsze. Nawet można spojrzeć, ponieważ mały wypadek z, przytrafił się Toyocie. Na pewno go uzupełnimy, bo będę musiał pojechać i to z, na magazyn po prostu wziąć in, z innego naklejki, tylko niestety mam kawałek drogi do tego mojego magazynu, a dzisiaj na pewno nie będę jechał, że po, po, po bez naklejek jest, jest trochę mało się na nich dzieje. Te naklejki, bo mamy dwa rodzaje naklejek na każdym, jakby, że tylko naklejka jakby marki ich własnej i co, co było nakle-, naklejone na tablicy i to wszystko, ale te wszystkie to mamy takie no, co prawda pierdoły, ale one da, dają dużo roboty i na pewno pojazd ożywia. Tak, całą tą serię T G L Off-Road jest to jak, naj, jak najbardziej na wielki plus. Na pewno, każdy mi się ciekawie budował, każdy jest inny, więc na pewno biorąc na przykład jak jakiś z nich nie będą, nie będzie się budować tak samo. To zapewniam, nie będzie się budować tak samo. Każdy ma inną technikę budowania. <clears throat> Tak samo jeżeli chodzi o lampy, mimo że przednie mają wszystkie takie same, ale znowu dodatkowe każdy ma inaczej budowane, a tylne to praktycznie w każdym innym się e, po inaczej są ukazane. No cóż, to było na tyle, jeżeli chodzi o układanie tych klocków T G, T G L. Proszę w komentarzach opiszcie, czy Wam się podobają, bo który jest Waszym faworytem. Na pewno zapraszam na kanał Vinted, bo można je oczywiście za, zakupić. Eee, cóż dodać jeszcze? To wszystko. Dziękuję za oglądanie. Jeżeli ktoś lubi, poproszę łapkę w górę, osu-, osóbka, żeby ktoś dał. I to by było na tyle. Dzięki bardzo. Na razie. Cześć.